Cieszę się bardzo, że dzisiaj możemy oddać do użytku tą potrzebną dla Pasłęczan inwestycję, no szczególnie dla, dla, dla ludzi młodych. Tutaj tradycje uprawiania lekkoatletyki są bardzo duże, a warunki no, nie były najlepsze. Dzisiaj naprawdę obiekt, z którego możemy się tylko cieszyć. Samorząd województwa dołożył jedną trzecią kosztów tej inwestycji. Cieszę się, że, że swoją cegiełkę mogliśmy dołożyć do, do kolejnej inwestycji w Pasłęku, bowiem ja oceniam miasto i gminę Pasłęk jako jeden z najlepiej rozwijających się samorządów gmin. Pan burmistrz i Rada Miejska naprawdę tutaj wykorzystują możliwości wsparcia, szczególnie z Unii Europejskiej.
Marszałku, może przejdźmy do innych inwestycji, bardzo ważnych też, które będą realizowane przez Zarząd Województwa na terenie gminy. Niedługo remont, długo oczekiwany remont drogi Pasłęk-Orneta i dalej Lidzbark Warmiński. Kiedy to się zacznie?
W czwartym kwartale. Tak planujemy, jeżeli już nic odpukać nieprzewidzianego się nie wydarzy, to w czwartym kwartale chcemy rozstrzygnąć przetargi, co będzie oznaczało pewnie, że fizycznie, fizycznie firmy wejdą wiosną na, na plac budowy. Cieszę się bardzo, bo to jest ważny szlak komunikacyjny, to jest inwestycja kluczowa dla samorządu województwa, opóźniona ze względu na to, że niestety no, połowa naszego regionu jest objęta różnego rodzaju ochroną, a to Natura dwa tysiące, parki krajobrazowe, rezerwaty i w związku z tym przejście tych procedur środowiskowych jest trudniejsze niż samo, sam proces inwestycyjny. Ale na szczęście te kłopoty mamy już poza sobą. Nie ma zagrożenia do tego, żeby ta inwestycja nie była wykonana, bowiem mamy pieniądze, mamy stosowne dokumenty, więc myślę, że, że, że mniej więcej za dwa lata będziemy już mogli podróżować zmodernizowaną trasą, zważywszy na to, że, że mamy, że mamy zmodernizowaną siódemkę, tu przy Pasłęku piękny węzeł i potem dowiązanie Orneta, Lidzbark Warmiński i dalej potem drogą pięćdziesiątą pierwszą do Bartoszyc i tam modernizujemy cały odcinek wzdłuż granicy z Rosją aż do Gołdapi. Także będzie to kolejny dobry szlak komunikacyjny w naszym regionie.